Cześć, to ja w kolejnym odcinku Let's Playa z Minecraft. Jest to seria, jak jeszcze nie było, wiem, było, ja wiem, że każdy ogląda to czterdzieści razy, ale jak tyle to oglądał, to jeszcze to na pewno też obejrzę. Każdy wie, co teraz będę robił i będę wycinał drewno, dużo drewna, dużo. I będę też mówił o newsach z Minecrafta. Newsy są takie, że mam taki mod do Minecrafta, że jak setnę drewno, to zobaczcie, mam taki mod, że jeden blok drewna kładzie się na drugi. Widzicie? I wtedy myślę, że ten filmik jest tak fascynujący, że każdy to miło obejrzy. A więc wycinamy drewno. Bardzo mnie to pasjonuje. Nie wiem jak was, ale bardzo lubię wycinać drewno. Podobnie w, w pasję bardzo wpędza. Bardzo mnie to wpędza w pasję. I popatrzcie, mamy dwadzieścia cztery wooden planks. I teraz zrobimy sobie domek. Taki ładny i pasjonujący, że każdy normalnie będzie chciał w nim zamieszkać. To dzisiaj w pierwszym odcinku Let's Playa z Minecrafta. O, dostałem trochę ziemi. O Jezu, nie wiedziałem, że jest takie coś jak, jak sand w tej grze. Kurde, jaka ta gra jest superowa. Jaka pasjonująca. Jak pasjonująco się nawet jeden blok wycina i gra się na tym survivalu. No to jest normalnie super. Nie grałem w Minecrafta nigdy. Więc wiecie, to mój pierwszy odcinek. Nawet go nie zmontowałem, to nie miejcie do mnie żadnej pretensji, ale lepsza jest jakość, jak się nie montuje, więc tak to wszystko jest. Bardzo pasjonujące, jak wycinam to drewno. A więc jakieś newsy z tego Minecrafta. Minecraft jest grą stworzoną przez Mojang, przez Notcha, przez Notcha, przez Notcha. Tak, dobrze, mamy taki domek. Zrobimy teraz trzy wooden planks, a z tej strony będzie okryty dirtem. To jest bardzo stabilne i odporne na potwory. Nikt nam nie będzie teraz tu zagrażał, wiecie, wiecie, wiecie.
O, sadzonki, sadzonki, sadzonki. Nie wiedziałem, że jest takie coś w grze. Sadzonki, wy takie coś widzieliście? Bo ja nie, nie wiem. Powiedzcie mi, czy takie coś widzieliście. Takie zjawisko w Minecraft. Jestem odkrywaczem. O Jezu, o Jezu, mam już dużo, bardzo dużo, bardzo dużo dirta. Bardzo, bardzo, bardzo. Wiem, że lubicie mój kanał, więc proszę, zapraszam do subowania, czyli do subskrypcji. Każdy wie, co będę robił w tej let's playu, bo każdy widział to czterdzieści, nawet więcej razy, więc i tak będę to robił, bo jak człowiek już to oglądał, to znaczy, że nie znudzi się, jak będzie oglądał to jeszcze raz. Tylko w moim wykonaniu jeszcze lepiej. Tak. O, i tu jest dość jasno, wiem. Bardzo jasno. Ale spróbujemy zrobić jakieś, o, tutaj cięcie. I zobaczcie, czego się tu nauczyłem robić. Nie wiedziałem, że takie coś jest. Nie wiedziałem, że jest takie coś tutaj. Jak? Piszę tu crafting table. Czekajcie, zmienię sobie na język polski. Dlatego, bo nie rozumiem tego angielskiego. O, polski. O, teraz wszystko wydaje się jasne. To jest piasek, sadzonka, ziemia, stół rzemieślniczy. O, super. Mm-mm. O, tu nasz domek. W naszym domku damy naszą zdobycz. O, tutaj i nauczyłem się robić bardzo ważnej rzeczy, czyli miecza. Miecz robimy w ten sposób. O, tak wygląda miecz. A tak wygląda kilof. Tak, więc mamy trochę tego światła. Trochę się powy-, trochę powydobujemy tego wszystkiego. Miecz jest bardzo dobry w wydobyciu, tak jak niby kilof, ale każdy przecież wie, że to miecz. O, właśnie węgiel. Węgiel się znajduje pod moją posiadłością, czyli że my zrobimy sobie pochodnie. Nigdy mi się tak często nie zdarzało wydobyć węgla. Nawet kiedyś nie wiedziałem, że jest takie coś jak węgiel. Ale to jest bardzo, cieszę się, że wydobyłem węgiel. Naprawdę bardzo się cieszę.
Dobra, jeszcze trochę tego, jeszcze trochę y, bruka, czy jak to wy nazywacie. osiem bruka to chyba jest piecyczek, czy jak ja na to mówię, węglowy, węglowa kupa. Kopiemy się do góry. Dobrze. I jak zrobimy pochodnie? Um, możemy tak umieścić i dać cztery naszego węgla. To będziemy mieli aż szesnaście pochodni. Co możemy je tu umieścić, a to mm, zakryć. A mamy dziewięć bruka. Robimy takie coś, żeby otrzymać piec. Dobra. To chyba było na tyle w tym let's playu. Cześć wam wszystkim.